Cześć! Jest dziewiętnastego grudnia, a ja po raz pierwszy nagrywam coś w rodzaju vloga, czyli takie parę słów o tym, co się dzieje dookoła. Właśnie skończyłem robić zakupy świąteczne. Jest piątek, akurat mam dziś wolne i mogłem sobie na to pozwolić. I powiem szczerze, że to było dobre wyjście, żeby zro-, żeby zrobić te zakupy dziś, a nie w weekend. Bo z tego, co widziałem ostatnio i z tego, co spodziewam się jutro i pojutrze, zakupy przed świętami w weekend to naprawdę nie jest dobry pomysł, zwłaszcza w dużych centrach handlowych. W tej chwili jeszcze dużego ruchu nie ma i mam chwilę, żeby podzielić się z wami trzema spostrzeżeniami z okazji świąt, z okazji świątecznych zakupów. Po pierwsze, okres przedświąteczny to czasem ce-, okres dużych obniżek cen niektórych produktów, więc jeśli robisz zapasy tego, co jadasz i na przykład kupujesz zawsze kukurydzę wyłącznie jednej marki, czy, czy zawsze kupujesz kukurydzę w puszkach, bo, bo jesz jej dosyć dużo i wiesz, ile ona kosztuje, to kiedy zdarzy się taka sezonowa obniżka cen, bo na przykład ten produkt, który jadasz, jest często wykorzystywany przy okazji jednych czy drugich świąt, to wtedy, pamiętając, ile kosztuje ten produkt normalnie, możesz zrobić większy zapas i naprawdę sporo zaoszczędzić. Drugie spostrzeżenie jest takie, że jeszcze fajniejsze obniżki będą po świętach. W szczególności interesują mnie, a polowałem na to już od kilku lat, takie lampki choinkowe L E D, ale białe. Białe, mm, zimne, białe, ciepłe. Interesowały mnie z tego względu, bo to jest bardzo energooszczędne źródło światła i taką jedną, takim jednym kompletem stu żarówek, czy tam dwustu nawet żarówek, lampek L E D można spokojnie oświetlić, e, małe mieszkanie, na pewno jeden cały pokój. I one biorą bardzo niedużo prądu, z tego względu, e, jeśli będziecie kiedyś po świętach w sklepie i zobaczycie, że one są jakoś mocno przecenione, to warto to kupić. Ja kupiłem gdzieś, bo były przecenione o jedną trzecią. Trzecie spostrzeżenie pewnie podzielacie. W ostatni przedświąteczny weekend w sklepach zawsze jest masa ludzi, bo wszyscy kupują to, o czym zapomnieli wcześniej. I to jest taki moment, który pozwalałby się zorientować, jak mogłaby wyglądać sytuacja, gdyby nagle z jakichś względów ludzie w panice rzucili się do sklepów. Bo na przykład okaże się, że nie będzie żywności, albo że ceny tej żywności znacznie wzrosną. I teraz zastanówcie się, czy w takiej sytuacji, w takim tłumie ludzi, jaki jest zawsze w przedświąteczny weekend w sklepie, bylibyście w stanie efektywnie zrobić na tyle duże za-, zakupy, żeby zadbać o sw-, potrzeby swojej rodziny na choćby kilkanaście dni. Odpowiedź brzmi prawdopodobnie nie. A jak ktoś nie wierzy, to zawsze może zobaczyć, jak wyglądała wy-, wyprzedaż kroksów w Lidlu. I zastanówcie się, jak ludzie biliby się, biliby się między sobą, gdyby chodziło o żywność, która jest im niezbędna do przeżycia, w odróżnieniu od przecenionych kroksów. No i cóż, może takich filmów kiedyś będziemy nagrywać więcej. Tymczasem do zobaczenia. I nie zapomnijcie zasubskrybować nasz kanał, korzystając z tego odnośnika.